Poranny gość Radia Zachód.
Karolina Kamińska, dzień dobry. A moim i Państwa gościem jest Marcin Ogorzałek, pełniący obowiązki dyrektora Zarządu Dróg Wojewódzkich w Zielonej Górze. Dzień dobry, panie dyrektorze, witam serdecznie.
Witam serdecznie panią redaktor, witam radiosłuchaczy.
Rozpocznijmy od byłej drogi krajowej numer dwadzieścia dwa, od jednego z odcinków. No i odnoszę wrażenie, że to jest takie trochę niechciane dziecko przekazywane z rąk do rąk, bo obwodnica Strzelec Krajeńskich została oddana do użytku i wszyscy żeśmy się cieszyli. No ale mniej cieszą się samorządy, które w spadku, można w ten sposób powiedzieć, dostają te drogi krajowe, które przestają być drogami krajowymi. No, jak wybrnąć z tego impasu? Był u nas burmistrz Mateusz Feder, który mówi wprost, to jest taki niechciany prezent, który otrzymują samorządy.
Trudno jest polemizować z przepisami prawa. Kaskada nazywana kaskadą, proces przekazywania dróg wyższych kategorii po wybudowaniu nowych odcinków dróg niższym kategoriom, zarządcom niższych kategorii, to jest czynność wynikająca wprost z ustawy o drogach publicznych. Województwo podjęło taką czynność, powziąwszy informację o oddaniu do użytkowania obwodnicy Strzelec Krajeńskich, podjęło czynność zgodną z przepisami, z ustawą o drogach publicznych, czynność przekazania części drogi krajowej i części drogi wojewódzkiej sto pięćdziesiąt sześć do zarządcy niższej kategorii, do starostwa powiatowego. Nie uchybiając w żaden sposób przepisom, przepisom prawa, tak ten proces powinien wyglądać. Ustawodawca dał takie narzędzie po to, żeby zarządcy dróg mogli porządkować sieć.
No dobrze, przepisy prawa to jedno, z przepisami prawa nie dyskutujemy, ale tutaj z drugiej strony no, myślę, że nie byłoby problemu, gdyby ta droga była w dobrym stanie i z drugiej strony nie byłaby to częściowo droga zabytkowa, bo tu jest, myślę, ambaras. Burmistrz mówi wprost, jeśli dostaniemy tę drogę wyremontowaną, bo remont jest bardzo kosztochłonny, to z chęcią przyjmiemy ją do siebie. Dzisiaj nas nie stać na remont.
Trudno jest mi mówić w chwili obecnej o, o dylematach, o problemach samorządu gminnego, który, rozumiem, zdaje sobie sprawę pewnie z tego, że w konsekwencji również starostwo przekaże do zarządcy niższej kategorii, ponieważ ten mechanizm ustawowy pozwala na to. Zdaję sobie sprawę z tego, że zły, zły stan techniczny drogi będzie generował w perspektywie czasu konieczność nakładów finansowych. Natomiast co istotne w tym procesie samorząd gminny ma narzędzia w postaci możliwości ograniczenia przejazdu samochodów ciężarowych przez zabytkowe centrum miasta. Drogi wojewódzkie, drogi krajowe to są z definicji drogi, które mają prowadzić tranzyt. My nie możemy ograniczać tonażu pojazdów przejeżdżających po drogach wojewódzkich. Dlatego też staramy się porządkować tą sieć w taki sposób, żeby minimalizować przejazd samochodów ciężarowych przez centra miejscowości, centra miast. I ten zabieg kaskadowy, w którym zaproponowaliśmy właśnie taki mechanizm zamiany dróg, częściowo przejęcia drogi krajowej, częściowo przekazania tej drogi krajowej do samorządu niższej kategorii, częściowo drogi wojewódzkiej. Ten mechanizm zaproponowaliśmy taki właśnie po to, żeby wyprowadzić w takim stopniu, jakim jest to na dzisiaj możliwe, prowadzić ten ruch ciężarowy z, z miasta Strzelce Krajeńskie. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że ten dylemat finansowy, którym, z którym będzie borykał się samorząd gminny, to jest pewnie przestrzeń do rozmowy o tym, żeby, żeby jakieś, jakieś wsparcie finansowe samorząd gminny otrzymał. Natomiast na dzień dzisiejszy ja w tej sprawie nie mam żadnej wiedzy, więc nie chciałbym się wypowiadać.
Bo jest jeszcze furtka, ten temat miał być omawiany na sesji sejmiku. Mówiąc kolokwialnie, spadł z obrad. Radni wojewódzcy zajmą się tym tematem w kolejnym miesiącu.
No właśnie z uwagi, z uwagi na to, że powstały te wątpliwości samorządu powiatowego i samorządu gminnego, Zarząd województwa, myślę, że wychodząc naprzeciw tym wątpliwościom, tym obawom, postanowił dać jeszcze przestrzeń czasową na to, żeby ten temat omówić, przedyskutować w ramach dobrze rozumianej współpracy samorządów.
Mimo że mamy kwiecień, to nadal nasze głowy, nasze myśli gdzieś tam krążą wokół powodzi. Dlaczego? Bo czekamy na pieniądze. Lubuskie czeka na sto dziewięćdziesiąt milionów złotych. Panie dyrektorze, jest bliżej czy dalej, żeby zyskać te pieniądze?
Proces przygotowania danych do, do wniosków o dofinansowanie rozpoczął się tuż po ustąpieniu wody powodziowej, czyli jeszcze w ubiegłym roku. To był proces, który wymagał od nas szeregu badań, analiz, można powiedzieć, że w niektórych miejscach nawet ekspertyz. Te dokumenty zostały przygotowane, dokumenty potwierdzające, że odcinki dróg na sieci dróg wojewódzkich w województwie lubuskim znajdowały się pod wpływem wody powodziowej, w konsekwencji czego w naszej ocenie kondycja tych dróg jest osłabiona. Przygotowaliśmy te dokumenty, przekazaliśmy je do wojewody za pomocą aplikacji Odbudowa dwa tysiące dwadzieścia cztery. W chwili obecnej nasza wiedza jest taka, że te dokumenty zostały przekazane do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji i są procedowane. Oczekujemy na odpowiedź, na, na, na potwierdzenie otrzymania dofinansowania, nie wiemy w jakiej skali. Natomiast z informacji płynących od wojewody wynika, że ministerstwo traktuje te kwestie dofinansowań priorytetowo, więc spodziewamy się, że niebawem te informacje powinny być dostępne.
Miało być otwarcie ofert, mówię o inwestycji w Pomorsku, o moście w Pomorsku i
I jesteśmy w trakcie procedowania postępowania przetargowego. Otwarcie planowane było pierwotnie na siedemnastego kwietnia. Na chwilę obecną otrzymaliśmy w ubiegłym tygodniu bardzo dużą ilość pytań do przetargu od potencjalnych wykonawców, w związku z czym, aby rzetelnie przygotować się do odpowiedzi na te pytania, będziemy ten termin otwarcia ofert przesuwać. Myślę, że na dzień dzisiejszy to będzie początek maja. Tak jak powiedziałem, chcieli, chcielibyśmy rzetelnie, precyzyjnie odpowiedzieć na wątpliwości, na pytania wykonawców, żeby w żadnym stopniu nie uchybić. To jest niezwykle ważny, ważne zadanie inwestycyjne dla województwa, największe w historii województwa, w, patrząc z perspektywy nakładów finansowych, dlatego poświęcamy bardzo dużo uwagi temu zadaniu.
Na ten most w Pomorsku czekają nie tylko Lubuszanie, także ci kierowcy, którzy jadą tranzytem, ale głównie ci, którzy mieszkają albo w Pomorsku, albo w okolicach. Dlaczego? Bo najczęściej na co dzień muszą korzystać z przepraw promowych. No i o te przeprawy promowe też chciałabym popytać, bo bardzo często jest tak, to także podajemy w naszych serwisach motoryzacyjnych, że przeprawy nam stoją przez kilka miesięcy, albo są też naprawiane, albo są też no, wrażliwe na to, co się dzieje pogodowo u nas w regionie.
Przede wszystkim to problem przepraw promowych jest problemem znanym, odkąd funkcjonuje samorząd województwa. Są to mechanizm zachowania ciągłości drogi, który jest bardzo, bardzo wrażliwy na warunki pogodowe, nie tylko w okresie zimowym, ale niskie stany wód w Odrze, wysokie stany wód w Odrze, zbyt silny wiatr, to są wszystko elementy pogodowe, na które wpływu nie mamy, a które mają istotny wpływ na możliwość prowadzenia, bezpiecznego prowadzenia tych przepraw. No, tylko i wyłącznie budowa mostów może wyeliminować te punkty ograniczające możliwość porusz-, poruszania się po drogach wojewódzkich. No i między innymi właśnie ten most wyczekiwany przez wiele osób, most w Pomorsku, spowoduje, że w konsekwencji dwie przeprawy promowe zostaną ostatecznie zlikwidowane z sieci dróg wojewódzkich, ponieważ nie będzie już zasadności w przypadku wybudowania tego mostu, aby utrzymywać przeprawy promowe.
No właśnie, jak to jest z tymi promami? Bo to często pytają nas słuchacze i mieszkańcy. Gdybyśmy mieli, nie wiem, bardziej nowoczesne promy, ta sytuacja byłaby lepsza, czy tak naprawdę, no, niezależnie jakim sprzętem dysponujemy, mówiąc oczywiście kolokwialnie, to i tak będziemy zależni od tej pogody, bo te promy po prostu, no, zliczając, tak, przez kilka miesięcy stoją.
Tak, natomiast ym, mówimy o kwestiach, kwestiach technicznych związanych z promami. No, ym, miejmy na uwadze, że y, istotną, istotnym elementem jest y, ta hydrologia. W ostatnich latach obserwujemy, że przez wiele miesięcy w ciągu roku y, Odra ma bardzo niski poziom, więc tak naprawdę jeżeli poszlibyśmy w kierunku takim, żeby dysponować większymi promami, no to one też mają wymagania w kontekście, w kontekście tej hydrologii, tej, tej, tego poziomu wody, więc tak naprawdę myślę, że tutaj sytuacja znacząco nie zmieniłaby się, gdybyśmy dysponowali lepszymi tymi przeprawami. Uważam i podkreślam to jeszcze raz, że i tylko i wyłącznie budowa mostów przez te duże rzeki w przypadku naszych przepraw promowych, to jest Odra, może skutecznie wyeliminować ten problem.
To z Pomorska przeniesiemy się do Świebodzina, trochę skaczemy po regionie, ale tych inwestycji jest sporo i pytam tutaj o łącznik, który ma połączyć z drogą ekspresową, z ekspresową trójką, bo tutaj Świebodzin też miał inny problem. Niestety, ale miasto się korkowało, tak, w, w tym miejscu. Państwo macie na to rozwiązanie, pewien, pewien pomysł.
Tak, pomysł jest taki, żeby od ulicy Słowiańskiej, która zresztą w ramach tego zadania będzie, będzie rozbudowana, będą, będą zabiegi, roboty budowlane, które mają doprowadzić tą, ten odcinek drogi wojewódzkiej do parametrów drogi klasy G i łącznik, tak, tak go nazywamy, spinką go nazywamy również roboczo, który ma połączyć z węzłem S trzy i dzięki temu mamy poprawić możliwość połączenia Świebodzina krótkim odcinkiem drogi z węzłem S trzy. Myślę, że to wpłynie na poprawę, na płynność ruchu w mieście.
To mieszkańcy zadają sobie jedno pytanie. Kiedy?
Na chwilę obecną jesteśmy na końcowym etapie rozstrzygania postępowania przetargowego. Niebawem myślę, że, że ostatnie dokumenty wykonawcy nam przekażą i będziemy mogli skutecznie w najbliższych dniach rozstrzygnąć ten przetarg, podpisać umowę z wykonawcą. No i plan jest taki, że w dwudziestym szóstym roku ta inwestycja zostanie zakończona.
O obwodnicę Drezdenka chciałabym popytać na koniec, bo w tej chwili trwa czwarty etap. Wczoraj sprawdzałam, jaka jest rozciągłość czasowa między pierwszym a czwartym etapem. Pierwszy to jest dwa tysiące czternasty, piętnasty rok, jeżeli dobrze pamiętam, więc już mamy małą rocznicę, to jest dziesięć lat i zastanawiam się i pewnie część mieszkańców również. Czy takie inwestycje da radę prowadzić szybciej? Czy tak naprawdę temat rozbija się o tą jedną górę zwaną pieniędzmi?
Dokładnie, dokładnie tak. To jest jedyny czynnik, który powoduje, że harmonogram realizacji inwestycji na sieci dróg wojewódzkich jest taki, a nie inny. To inwestycja, która przekroczyła sto milionów złotych. Przez wiele lat była to inwestycja, która była nieosiągalna finansowo dla naszego województwa. Odważną decyzją województwa, zarządu województwa powzięliśmy możliwość, możliwość dofinansowania tej inwestycji z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Rządowy Fundusz dofinansowuje ją w pięćdziesięciu procentach, pięćdziesięcioprocentowy wkład województwa z, ze wsparciem samorządu gminnego. Ogromne obciążenie dla naszego województwa mimo wszystko, natomiast, jak powiedziałem, odważna decyzja, ponieważ na chwilę obecną czekamy tylko na ukończenie realizacji tej inwestycji i tak naprawdę wyprowadzenia ruchu tranzytowego z Drezdenka.
No to tak na koniec z humorem słyszałam, że inwestor odgraża się, że skończy szybciej, to prawda?
Wykonawca. Inwest-, inwestorem jest Zarząd Dróg Wojewódzkich.
Wykonawca, przepraszam. Tak, wykonawca.
Wykonawca odgraża się, że skończy szybciej. Tak, na, przewidzieliśmy, przewidzieliśmy bezpieczny czas na realizację tej inwestycji. Natomiast mobilizacja, zaangażowanie wykonawcy firmy Budimex jest tak duże, że na chwilę obecną myślę, że możemy już mówić o tym, że ta inwestycja zostanie zakończona przed terminem. Przypomnę, że termin zakończenia planowany to październik dwa tysiące dwudziesty szósty. Nie chciałbym dzisiaj mówić, bo jesteśmy jeszcze na etapie, gdzie potrzebujemy wykonać jeszcze sporą ilość robót, ale natomiast kluczowy element, most przez Noteć i Starą Noteć jest na etapie już wykończeniowym. Wiele istotnych robót, chociażby z budową nasypu ziemnego, korpusu drogowego jest też już wykonane, więc myślę, że możemy powiedzieć sobie o tym, że ta inwestycja będzie zrobiona wcześniej, natomiast bez konkretnych dat.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Przypomnę, że moim i Państwa gościem był Marcin Ogorzałek, pełniący obowiązki dyrektora Zarządu Dróg Wojewódzkich w Zielonej Górze. Panie dyrektorze, bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w kropka zachod kropka p l.